Cześć kochani. Słuchajcie, byłam ostatnio z moją koleżanką w kawiarni. Usiadłam przy stoliku, zamówiłam sobie kawę i zamówiłam ciastko, które wyglądało obłędnie. I patrzę na tą moją koleżankę i pytam jej, czy też chce. Uśmiechnęła się i mówi, że nie, bo dba o linię. Tutaj chwila ciszy, po czym dodaję pół żartem, pół serio, że właśnie wygląda obłędnie i bardzo ma na nie ochotę, ale nie może. I wtedy coś mnie poruszyło dosyć głęboko i zastanowiłam się, ile razy sami tak do siebie mówimy, że coś chcę i czuję, że chcę, ale sobie na to nie pozwalam, nie mogę. No i nie chodzi o to jedno ciastko, chodzi o coś więcej. O to, jak bardzo potrafimy odebrać sobie małą przyjemność codzienną, jak bardzo żyjemy w trybie walki ze sobą. I kiedyś, jeszcze nie tak dawno, ja też tak robiłam. Miałam w głowie długą listę zakazów, dieta, wyrzeczenia, motywacja w stylu muszę schudnąć, żeby wreszcie lepiej wyglądać, żeby inni mnie podziwiali, żeby usłyszeć pochwały, albo że nie mając ochoty na rodzinne spotkanie, zmuszałam się do tego, bo tak wypada, bo wszyscy idą. I za każdym razem, kiedy robiłam coś z przymusu i wbrew sobie, to czułam się naprawdę źle. Kiedy na przykład zmuszałam się do diety, to potem bardzo szybko znowu przybierałam na wadze, po czym czułam się jeszcze gorzej. Czułam, że moje poczucie własnej wartości spadało niemal do zera, jakbym zawiodła siebie. Po czym znowu zaczynałam tę samą walkę ze sobą od nowa. I wiecie, co się zmieniło tym razem? Zmieniło się moje nastawienie, zmieniło się to, że przestałam walczyć. Zaczęłam wreszcie słuchać siebie, zaczęłam ufać swojemu ciału i przestałam się karać zakazami. I w ciągu zeszłego roku, w ciągu roku schudłam prawie 20 kilogramów. I nie dlatego, że byłam bardziej zdyscyplinowana, ale dlatego, że właśnie działałam z tego miejsca, które nazywamy miłością do siebie.
I słuchajcie, ta miłość nie polega na tym, że zawsze jem ciastka. Ona polega na tym, że zanim podejmę jakąś decyzję, to pytam siebie, czego naprawdę potrzebuję, na co mam ochotę, co sprawia, że czuję się dobrze teraz i na dłuższą metę. I czy świat się zawali, jeżeli będę dla siebie zbyt pobłażliwa. No i słuchajcie, to się tyczy każdej dziedziny życia. Czy idę na siłownię, bo chcę zadbać o siebie, czy wiem, że poczuję się później lepiej, że to służy mojemu zdrowiu, czy dlatego, że chcę komuś coś udowodnić, komuś się spodobać, albo pokazać, że potrafię, że jestem lepsza od innych, bo mam tyle samozaparcia. Takie typowe podejście z ego. Czy zrobię prawo jazdy dlatego, że tego potrzebuję w tym momencie, czy dlatego, że mama będzie ze mnie dumna? Czy mąż? Kiedyś na przykład nie wyszłabym z domu bez makijażu pełnego. Dzisiaj czuję, że mam tą wolność wyboru, że to ja decyduję. Robię wtedy, kiedy mam na to ochotę. Bez przymusu. Na kolejny przykład. Na przykład przestałam umawiać się w miejscach, w którym się czułam przytłoczona albo nieswojo. Zakończyłam współpracę, które czułam, jakby wysysały ze mnie energię i czułam się bardzo źle po. Zrozumiałam, że to też jest część dbania o siebie. Stawianie siebie na pierwszym miejscu. Zamiast brać wszystko jak leci, bo tak należy, zaczęłam najpierw pytać siebie, jak się czuję w danej sytuacji, z daną osobą, w danym miejscu. Bo troska o siebie to nie tylko, wiecie, jedzenie, wybór jedzenia, ale też każda inna dziedzina życia. I gdy działasz z miłości do siebie, przestajesz ze sobą walczyć. Zaczynasz wybierać to, co naprawdę ci służy, co jest twoje i poczujesz, że w tym jest właśnie twoja wolność. I to też jest esencją twojego szczęścia. Nie to, co dostajesz z zewnątrz, nie żadna aprobata od innych, nie wypełnianie skrupulatnie wszystkiego, co jest, nie wiem, na ogólnej liście norm społecznych.
albo oczekiwania innych. Nie żadne drogie zakupy, podróże, samochody, pieniądze, ani nie wygląd zewnętrzny. To cię nie definiuje. Tylko znajomość siebie, słuchanie się, życie w harmonii ze sobą, niezależnie od sytuacji. To jest klucz. To dotarcie do samego siebie. To jest twoje szczęście. Wszystko inne to jest tylko dodatek. I teraz jestem też ciekawa waszych historii. Czy mieliście takie momenty w życiu, kiedy czegoś bardzo chcieliście, ale sami sobie tego zabroniliście? Jak się wtedy czuliście? Czy może chcielibyście, żebym nagrała medytację, która pozwoli wam poczuć tą prawdziwą, bezinteresowną miłość do siebie? Dajcie mi koniecznie znać, co myślicie na ten temat.